Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Board Games TV. Tym razem na tapetę szybka gra karciana od wydawnictwa G3, czyli Big Deal. Gra, w której gracze aż w 6 osób będą starali się zdobyć jak największy majątek, kupując biżuterię, nieruchomości, samochody, a nawet sztabki złota czy srebra. Więc zobaczcie, jak prezentuje się ta gra karciana na stole, jak wyglądają zasady. No i za chwilę wracamy i oczywiście moja opinia na temat tej gry. Zapraszam serdecznie. Ok, jak wygląda rozgrywka w grę Big Deal? Na początku gry tasujemy wszystkie dostępne karty i każdemu graczowi rozdajemy po 4. Jeżeli gramy w dwie lub 3 osoby, każdy z graczy dostaje 5 kart na rękę. Następnie wykładamy jedną wierzchnią kartę odkrytą obok tego stosu. Jest to stos kart odrzuconych. Teraz gracz siedzący na lewo od gracza, który rozdawał, rozpoczyna grę. Gracz w swojej kolejce może wykonać jedną z czterech możliwych akcji. Pierwsza z nich jest to stworzenie zestawu dwóch takich samych kart z ręki. Czyli na przykład gracz posiada dwie takie same karty samochodu, wybiera te karty z ręki, kładzie jedną pod drugą i umieszcza tą kartę przed sobą, zaczynając swój tutaj budowę swojego majątku. I po wykonaniu takiego ruchu dobiera tyle kart, ile wyłożył, żeby mieć 5 kart na ręku w przypadku rozgrywki dwuosobowej. Gracz może również stworzyć zestaw kart z ręki przy pomocy jokera. Aby to zrobić, gracz wybiera dowolną kartę z ręki i umieszcza takiego jokera pod spodem. Jokerami jest srebro oraz złoto. Gracz umieszcza, informuje pozostałych graczy, że używa jokera, jakiego oczywiście o tym nie mówię, to jest tajemnica gracza, i umieszcza przed sobą na poprzedni tutaj zestaw dwóch kart. I to jest jego kolejny majątek. I dobiera znów dwie karty. I tak wygląda pierwsza możliwa akcja. Druga możliwa akcja jest to stworzenie zestawu dwóch kart z wierzchnią kartą leżącą na stosie kart odrzuconych. Czyli gracz posiada tutaj w tym wypadku jedną taką kartę jachtu i na wierzchu tego stosu odrzuconego jest karta jachtu, więc gracz może użyć tej karty do zbudowania takiego oto zestawu. I tak to wygląda. I ponownie dobiera w tym wypadku jedną kartę, bo jedną kartę użył z ręki. Trzecią możliwą akcją jest to po prostu odrzucenie karty z ręki. Po prostu gracz nie ma możliwości zbudowania zestawu, czy to z ręki, czy to z kartą odrzuconą, czy też możliwości zaatakowania gracza, za chwilę o tym powiem. Wtedy gracz wybiera jakąś kartę, odrzuca ją na stos kart odrzuconych i dobiera jedną kartę.
I tak wyglądają akcje. Czwartą możliwą akcją jest to zaatakowanie wierzchniego tutaj zestawu innego gracza. Jak to wygląda? Ja tutaj mam już dla przykładu stworzone zestawy gracza. No i na przykład ten gracz chciałby zabrać temu graczowi ten wierzchni stos. Gracz, aby móc to zrobić, zagrywa kartę taką samą jak ten wierzchni zestaw, bądź też kartę jokera, srebro bądź też złoto. Oczywiście, aby móc zaatakować innego gracza, przeciwnik musi posiadać przynajmniej dwa takie komplety kart, czyli w tym wypadku gracz nie mógłby zaatakować, tylko w tym wypadku, a gracz, który atakuje, musi mieć przynajmniej jeden zestaw przed sobą. I po prostu gracz mówi, że chce zabrać temu graczowi ten wierzchni zestaw. Zagrywa kartę, teraz atakujący, broniący się może zagrać taką samą kartę, aby się bronić, bądź też kartę Jokera. I gramy tak do momentu, gdy któryś z graczy nie będzie już w stanie zagrać takiej samej karty, jak ten atakujący zestaw, bądź też Jokera. Wtedy gracz, który wygrał tą przepychankę, zabiera wszystkie karty użyte do zdobycia tego zestawu, jak również ten sam zestaw. Umieszcza wszystkie karty pod spodem i to jest jedyna możliwość, żeby mieć zestaw większy niż dwie karty i umieszcza taki zestaw na swoim tutaj przed sobą. I tak wyglądają przepychanki. Runda kończy się w momencie, kiedy skończy się talia kart. Wtedy gracze zbierają swoje wszystkie tutaj te karty przed sobą, liczą ich wartość i gramy do momentu, gdy któryś z graczy osiągnie minimum $1 000 000. Czyli w pierwszej rundzie możemy zdobyć pół miliona, gramy kolejną rundę, zdobędziemy kolejne pół miliona i wtedy gra się kończy. Gracz, który zdobędzie jak najwięcej gotówki, wygrywa grę. Gra Big Deal od wydawnictwa G3 jest to bardzo szybka, przyjemna, emocjonująca gra karciana, którą naprawdę możemy zabrać wszędzie. Mamy kompaktowe pudełeczko standardowe przy takich małych karciankach w wydawnictwie G3. Możemy je zabrać wszędzie, do torebki, do plecaka, nawet do większej kieszeni w spodniach też się zmieści. Zasady naprawdę też są bardzo proste, instrukcja klarowna, więc zapoznanie się z zasadami zajmie nam dosłownie minutę, dwie i możemy zacząć rozgrywkę. A rozgrywka, jak mówiłem, jest bardzo fajna, przyjemna, jest dużo emocji. W grę możemy grać w 6 osób i powiem Wam, że w każdym wariancie osobowym jest bardzo dobrze. W dwie osoby gra bardziej staje się taka taktyczna i czekamy na odpowiedni moment, wyczuć gracza, kiedy go tutaj okraść, obrabować, poczuć ten moment, kiedy jest on odpowiedni i zabrać mu jego majątek. Im więcej graczy, gra staje się już bardziej taka imprezowa i czasami po jednej rundzie I gracze mogą nas oskubać i zostaniemy z niczym. Także to też jest bardzo fajne, emocjonujące, musimy się pilnować, cały czas musimy starać się powiększać ten majątek, ale z kolei musimy też utrzymać go, żeby inni gracze nam go nie podkradli. To jest najfajniejsze w tej grze. Największym minusem, który może zarazić do tej gry innych graczy, jest to, że jest to gra bardzo losowa. Tutaj naprawdę dociągamy karty, nie wiemy, co nam przyjdzie. Czasami może się zdarzyć, że będziemy ciągnąć te karty, nie zdążymy uzbierać odpowiedniego tutaj dwóch kart i będziemy po prostu tracili rundy, ale jest właśnie ta opcja, możemy spróbować odebrać komuś majątek, zawsze możemy zaryzykować. Fajne są tutaj też jokery, one dają taką pokusę dla innych graczy, żeby zaatakować ten akurat zestaw kart, bo mówimy, że używamy tego jokera, ale nie wiemy jakiego, więc niektórzy gracze mogą się pokusić, może będzie tam złoto i zdobędziemy sporo, sporo kasy na koniec rundy. No i cóż można powiedzieć, podsumowując tę grę, naprawdę bardzo przyjemna, szybka gra karciana, troszeczkę losowa, która ta losowość może przeszkadzać innym graczom, ale moim zdaniem zasługuje spokojnie na taką siódemkę z plusikiem na 10. Przyjemny tytuł, warty ogrania. Ja na pewno będę do tej gry dość często wracał, bo przyjemnie mi się w tą grę grało. Także na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Hej!